Zwróciłem ostatnio uwagę, że słuchawki stają się bardziej specyficzne. Specyficzne dla danej grupy odbiorców bądź dla danego po prostu ich wykorzystania. Trochę tak jak zegarki. Macie smartwatcha, którego wykorzystujecie typowo pod trening, ale na przykład do eleganckiej koszuli czy garnituru ubierzecie już coś bardziej klasycznego. I trochę tak właśnie teraz jest ze słuchawkami, że mamy te takie właśnie bardziej sportowe, albo słuchawki o konstrukcji otwartej, które zakładamy rano i ściągamy już na przykład dopiero wieczorem. Po tym materiale mam nadzieję, że będziecie w stanie stwierdzić, który model jest dla Was, a może po prostu kupicie oba. Zaczynamy od Soundcore AeroClip. To słuchawki typu otwartego, czyli słuchawki, które wyglądają trochę jak kolczyki. To może wyglądać na początku dość dziwnie i ja też byłem do nich dość sceptycznie nastawiony, ale powiem Wam, że przez taki dłuższy okres testowy stwierdzam, że to jest genialny typ słuchawek. Po pierwsze, gdy je założymy już na nasze uszy, a wygląda to właśnie tak, że delikatnie je rozszerzamy i wkładamy po prostu właśnie tak, jakbyśmy chcieli sobie klipsy założyć na nasze uszy, to na początku jest nam trochę dziwnie, bo jednak typowo słuchawki lądują głęboko w naszym kanale słuchowym, a tutaj jednak utrzymują się one głównie na naszej małżowinie usznej. Niemniej po kilku chwilach w ogóle zapominamy, że mamy je na uszach. I to, że one nie blokują nam tego kanału słuchowego, jest świetne, jest genialne, bo możemy po prostu z kimś rozmawiać, po prostu normalnie z kimś gadać, na przykład w sklepie, z kolegą czy z kimkolwiek innym. Ale gdy potrzebujemy na przykład odebrać połączenie, no to one już są gotowe, bo one są połączone. Możemy właśnie w każdej chwili pogadać z kimś przez telefon, bez przykładania naszego telefonu do ucha. To rozwiązanie ma dużo zalet, ale ma też kilka wad. Bo na przykład gdy będziemy w bardzo hałaśliwym miejscu, to nawet jak bardzo głośno je ustawimy, no to dźwięk będzie delikatnie zniekształcony. Mimo tego, że przetworniki dwunastomilimetrowe w tych słuchawkach brzmią świetnie. I jakość tego dźwięku, jego przejrzystość, jego klarowność, jestem pod dużym wrażeniem, że to brzmi aż tak dobrze. Bo mamy takie trochę uczucie, jakbyśmy mieli głośniki wokół naszych uszu, bo jednak słyszymy wszystko to, co dzieje się wokół nas, a również to, co wydobywa się ze słuchawek, bo to słuchawki typu otwartego. A jeśli chodzi o ich sterowanie, to ten cały pałąk jest właśnie tutaj do sterowania. Wystarczy, że go odpowiednio naciśniemy pojedynczo, podwójnie i dzieje się akcja, którą wcześniej ustawiliśmy w aplikacji Soundcore'a. Mikrofony, tak jak i w Aeroclipach, jak i w X dwadzieścia, są oparte o funkcję A I, więc są w stanie wykrywać, co jest rzeczywiście naszym głosem, a co jest hałasem z zewnątrz. I starają się na tyle niwelować te hałasy, żeby nasz głos był jak najbardziej przejrzysty. Ale jak to dokładnie brzmi? Posłuchajcie właśnie w tym momencie.
A tak właśnie brzmi mikrofon wbudowany w Soundcore AeroClip.
Napiszcie poniżej, co o nim sądzicie.
Jeśli chodzi o ich jakość dźwięku, przejrzysty, klarowny, ale trochę brakuje w nim basu, no bo też ciężko go uzyskać, jeśli nie możemy tego naszego kanału słuchowego w pełni wypełnić. Wiadomo, fizyki nie oszukamy, niemniej zalety noszenia tych słuchawek przez cały dzień są jak najbardziej widoczne, a jeżeli chcemy się bardziej odizolować i poćwiczyć, no to wtedy mamy właśnie te X dwadzieścia, więc to jest to, o czym Wam mówiłem na początku, że, że te słuchawki są bardziej spersonalizowane do danego sposobu ich wykorzystania. Jeżeli chodzi o czas pracy aeroclipów, to są to okolice siedmiu godzin, natomiast etui pozwoli nam na wydłużenie tego czasu do całościowo dwudziestu czterech godzin. A jeśli jednak chcemy się bardziej odizolować od otoczenia, wtedy wybieramy Soundcore Sport X dwadzieścia, czyli słuchawki, które są typowo dokanałowe, które nie mają ogonka, który idzie w kierunku naszych ust, a mają tutaj oto właśnie taki, proszę Państwa, bardzo elegancki pałąk, który jest bardzo delikatny. Możemy bardzo łatwo wyginać, możemy nawet też go delikatnie tutaj rozsunąć i przez to, że one mają kształt typowego guzika, to idealnie lądują w naszym uchu i możemy je właśnie dzięki temu pałąkowi idealnie ułożyć w naszych uszach. Materiał to oczywiście tworzywo sztuczne, dobrej jakości, jest ono też matowe, więc wyglądają one absolutnie świetnie, choć ta wewnętrzna część jest typowo błyszcząca i to jest w porządku, ok, choć jednak wolałbym, żeby one były całe matowe, wtedy wyglądałoby to bardziej spójnie. Oczywiście w zestawie mamy multum nakładek silikonowych, więc dopasujecie je sobie do każdego ucha, a dzięki temu pałąkowi będziecie w stanie utrzymać je nawet podczas najbardziej wymagających aktywności fizycznych. Sterowanie również bardzo wygodne, bo tutaj mamy przycisk, który jest fizyczny, a jak wiecie, kiedy na przykład biegamy, no to ciężko jest czasem nam trafić albo dokładnie wystukać to, co chcemy na naszych słuchawkach, czyli na przykład zmienić utwór, czy go zatrzymać albo wznowić. Tak też właśnie dzięki temu przyciskowi fizycznemu mamy tą pewność, że gdy go naciśniemy, to na bank akcja, którą chcemy, się stanie. Dodatkowo konstrukcja ma certyfikat I P sześćdziesiąt osiem, więc niestraszny jest jej, e, pot, czy deszcz, czy jakaś nagła ulewa podczas naszego porannego bądź wieczornego biegu, więc nie musicie się martwić, że cokolwiek im się stanie. Sercem tych słuchawek są przetworniki jedenastomilimetrowe. To daje nam naprawdę dobrą jakość dźwięku, choć faktycznie jest on raczej bardziej tym basowym, więc jeżeli lubicie bardzo mocne brzmienia podczas waszych treningów, to będą idealne, no bo raczej gdy podnosimy ciężary albo mamy intensywną sesję na rowerze powietrznym, no to raczej w nich Vivaldi nie poleci.
You seen like the barging down. Got my heart no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower.
I'm back on my feet and I'm happier than ever, like I never thought forever was you. My skies are blue.
Dodatkowo łącznie sześć mikrofonów pozwala na uzyskanie naprawdę dobrej jakości dźwięku. Zresztą, co ja Wam o tym będę mówił, posłuchajcie sami.
A tak brzmi mikrofon wbudowany w Soundcore Sport X dwadzieścia.
Słuchawki obsługują również podłączenie wielopunktowe, więc możecie podłączyć je na przykład do waszego laptopa i smartfona jednocześnie. I one wtedy automatycznie przełączają się pomiędzy jednym i drugim urządzeniem. To jest naprawdę turbo wygodne. Słuchawki na jednym ładowaniu wytrzymają Wam do dwunastu godzin. Oczywiście, jeżeli nie włączycie w nich A N C, bo gdy to włączycie, to wtedy one mają ten czas skrócony do około siedmiu godzin, co i tak jest spoko wynikiem. Etui pozwoli Wam rozszerzyć ten czas słuchania łącznie do dwudziestu ośmiu godzin. Dzięki temu, że to etui pozwala na szybkie ładowanie, to zaledwie pięć minut wystarczy Wam na kolejne dwie godziny słuchania muzyki. Słuchawki mają również funkcję A N C, czyli aktywnej redukcji hałasu. I to działa dobrze, poprawnie, choć czasem ich automatyczne wykrywanie hałasu nie jest tak responsywne, jak moglibyśmy się spodziewać. Więc tutaj raczej bym sugerował ustawić je manualnie na tryb, który będzie dla Was odpowiedni, bo wtedy macie pewność, że one wyciszą Wam, e, dany dźwięk odpowiednio szybko i sprawnie. No i teraz trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, które z nich wybrać. Ja bym Wam zalecał mieć ogólnie właśnie dwie pary, czyli jedne typowo otwarte, żeby nosić je na co dzień i być świadomym tego, co dzieje się wokół nas, a przy okazji móc pracować nie na głośnikach zewnętrznych, tylko właśnie na słuchawkach, które są i tak blisko Waszych uszu. A jeśli chcemy się bardziej wyciszyć, chcemy być bardziej aktywni, wtedy właśnie Sport X dwadzieścia sprawdzą się do tego idealnie, bo mają i A N C, i są wodoodporne, no i mają jeszcze te dodatkowe zauszniki, które pozwalają utrzymać je w jednym miejscu. Niemniej wiem, że jest to troszeczkę bardziej kosztowne, ale spokojnie, nie ma się czym przejmować, bo, e, pan Soundcore przygotował promocję, która jest oczywiście w linku w opisie i możecie kupić niektóre pary słuchawek nawet do czterdziestu trzech procent taniej. A wiecie, że ja bardzo lubię tę markę, zresztą w moim rankingu top pięciu słuchawek na ten rok właśnie jeden z modeli Soundcore'ów zajął drugie miejsce. Więc decyzja należy do Was, a ja jestem ciekaw, więc piszcie w komentarzach, który typ słuchawek do Was bardziej przemawia, bo ja byłem turbo fanem tych typowo dokanałowych, ale tak bardzo przekonuję się do tych typowo otwartych, że to już będą kolejne w mojej kolekcji. No i de facto zakładam je coraz to częściej na co dzień niż te dokanałowe. Niemniej piszcie, dajcie znać, no i oczywiście subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia. Czołem!